O ile uczniowie korzystają jeszcze z ostatnich dni letniego wypoczynku, to w szkołach trwają już przygotowania do nowego roku szkolnego. Kilka świnoujskich placówek edukacyjnych przystąpi do niego ze zmianami na stanowisku dyrektora. I tak od nowego roku szkolnego Halina Weredyńska nie będzie dyrektorem przedszkola numer pięć, Renata Szczoczarz Szkoły Podstawowej numer jeden, a Agata Adamczyk Szkoły Podstawowej numer cztery. Ustępującym dyrektorkom we wtorek dwudziestego siódmego sierpnia za pracę dziękowała prezydent Joanna Agatowska.
Które po wieloletniej pracy związanej z zarządzaniem swoimi placówkami oświatowymi na rzecz naszych najmłodszych mieszkańców Świnoujścia, ale również na rzecz ich rodzin, jak i na rzecz organu prowadzącego, jakim są władze samorządowe i poprzedniej kadencji, ale i oczywiście te bieżące również. Państwo realizowaliście. Wierzę głęboko, patrząc po wynikach tych, które, tych wyników egzaminacyjnych, różnych osiągnięć, które Państwa placówki uzyskiwały, że te lata były bardzo dobrze wykorzystane, że stanowiły dobrą jakość i dały też dobry rozwój dla placówek oświatowych i pozwoliły na przygotowanie i wykształcenie też swoich następców. Tak życie się toczy, że coś się zaczyna, coś się kończy i myślę, że odchodząc możecie Państwo odchodzić z podniesionym czołem i z pełną satysfakcją, że ten czas wykorzystaliście, wykorzystaliście naprawdę bardzo, bardzo dobrze i w imieniu samorządu lokalnego, w imieniu rodziców, w imieniu dzieci za ten wykonany wysiłek i poświęconą pracę bardzo serdecznie chcielibyśmy Państwu podziękować.
Podczas spotkania były też obecne nowe dyrektorki szkół. Magdalena Zakens wygrała konkurs na dyrektora przedszkola numer cztery. Sylwia Wróblewska, nowa dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden, a także Sylwia Szostak, która formalnie już od lipca jest dyrektorem Szkoły Podstawowej numer sześć.
Żeby praca była realizowana zgodnie również z Państwa wizjami, tymi, które przedstawialiście na, podczas postępowania konkursowego, ale również z wizjami rodziców, nas jako organu prowadzącego i ku dobru naszych najmłodszych mieszkańców Świnoujścia, tak żeby ta droga, którą zaczynacie, gdzie pałeczkę przekazały Wam dużo bardziej doświadczone panie dyrektorki, realizowana była z poczuciem ogromnej satysfakcji i z poczuciem misji. Deklaruję, że będziemy Was wspierać w, w rozwoju i osobistym, i zawodowym, i Państwa placówki również, tak żebyśmy wszyscy naprawdę mieli satysfakcję z pracy, którą wykonujemy. Serdecznie gratuluję.
Nowym dyrektorem Szkoły Podstawowej numer cztery będzie pani Monika Kaleta, jednak w jej przypadku trwa jeszcze procedura powierzenia stanowiska. Obecnie w wyniku konkursu dyrektorem szkoły bądź przedszkola zostaje się na okres pięciu lat.